Jesteś boską źródlaną istotą. Taka jest najczystsza prawda. Pierwotna, naturalna prawda. Jeżeli nie czujesz tego, to dlatego, że jest jeszcze trochę fałszu do posprzątania w tobie, do rozpuszczenia w tobie, do neutralizacji. Po co nam fałsz? Wystarczy czysta prawda. Jesteś boską źródlaną istotą. Taka jest najczystsza prawda. Pierwotna, naturalna prawda. Jeżeli nie czujesz tego, to dlatego, że jest jeszcze trochę fałszu do posprzątania w tobie, do rozpuszczenia w tobie.